Myślę, że możesz być z siebie zadowolony mimo wszystko.
Wiesz co, no mogę być trochę zadowolony z jednej strony, z drugiej strony. Jest okej, wiesz, wiedziałem, że tak będzie. Próbowałem go znokautować. Nie udało się, on mnie obalał, punktował. Dobrą kontrolę. Naprawdę duży progres. Wiesz, walczyłem trochę od drugiej rundy z kontuzją, coś mi ścieliło w łódce i naprawdę nie wiem, co teraz, nie mogłem chodzić. I ja nie szukam wymówków, ale naprawdę nie mogłem się rozwijać od drugiej rundy tak w stójce jak chciałem, nie mogłem się dobrze ruszać. No i w stójce, w trzeciej rundzie też nie mogłem się odbijać też w parterze, możecie widać na wideo, ale zawsze tak prosto wyprostowałem nogę, bo coś tam, nie wiem, nie mogłem się naprawdę odbijać.
Mhm.
No ale to jest walka, musisz potem walczyć z takim czymś. Wiesz, nowe doświadczenie, nigdy w życiu takiego nie miałem, że coś mi ścieli w walce, no i takie życie.
Mhm.
Wygrał lepszy dzisiaj w parterze Szymon Kołecki. Mój plan był w stójce, nie udało się i jest okej.
Ale musisz przyznać, że te elementy stójkowe, które były w walce, naprawdę ważyły i zostawiały ślad na Szymonie. Nawet był taki moment, gdzie Szymon był po prostu podłączony.
No były momenty, ale mówię wam, nie mogłem iść za ciosem, nie wiem, coś mi strzeliło i naprawdę czułem to tak jakby do przodu, a ciągło mnie do tyłu, ale taka jest walka, no wiesz, trzeba walczyć, niekiedy walczyć ze sobą i nie wyszło, no nie udało się wygrać przed czasem.
Mhm.
Wygrał, wywalczyłem, wiesz, do końca rund z pół nogą, powiedzmy z jedną nogą, tam jedna była tak zagród, nie udało się tam nic robić, no i gratulacje.
Mhm. Czy ty czułeś tę tężyznę, tę siłę Szymona, którą jeszcze nabył z innych sportów? Czy było to bardzo mocno czuć?
Wiesz co, miał dobrą kontrolę, ale nie było, że wiesz, wszyscy go chwalili siłowo, ale myślę, Michał Materla ma jeszcze lepszą kontrolę niż Szymon Kołecki.
Mhm.
A powiedz, te trafienia podbródkowymi, które trafiłeś, czułeś, że to, myślałeś, że to już jest być może początek końca Szymona?
Miałem tam, wiesz, miałem tam dobrze, parę razy trafiłem, ale ja nie chciałem się podpalać, bo wiedziałem, że on będzie wchodził w to obalenie, a tam parę razy obalenie też fajnie odrobiłem, ale wstawałem i Szymon naprawdę szybko kontrolował, szybko tam tak łapał mnie i trzymał mnie dobrze w parterze, szybko zrobił, naprawdę, to progres był, no. No tak jest, no, nic nie zrobisz, <laughs> taka jest walka i wszystko dobrze. Przyjechałem tutaj, zawalczyłem i wygrał Szymon i gratulacja.
Mhm.
A powiedz, jak w ogóle odbierasz to, że no było nie było, można powiedzieć, świeży zawodnik z podnoszenia ciężarów, jednak zrobił tak gigantyczny postęp szybko i dogonił te twoje doświadczenie, no, z prawie 50 walk, jeśli nie więcej.
Wiesz co, to jest MMA.
Ja dzisiaj też miałem nowe doświadczenie. Mówię wam, w drugiej rundzie coś strzeliło w nodze. Tego nigdy nie miałem w moim życiu w walkach. To jest 46. walka i pierwszy raz nowe doświadczenie. A on się rozwija, ma dobrą taktykę, dobrych trenerów, dobry sztab i no i jest świeży i silny. No i gratulacje, no jakbym go znokautował dzisiaj, prawie było blisko, to byśmy inaczej tutaj rozmawiali. Ale to jest walka, mówiłem, to potem już się nie liczy doświadczenie, taktyka i gratulacje.
Co teraz myślisz o swojej karierze? Co planujesz dla siebie dalej? W którym miejscu jesteś?
Wiesz co, ja wiem, ja już wiedziałem, że tu jestem na końcu, wiesz, ja tutaj podpisałem w KSW ostatnim powiem, o, no, wiesz, podpisałem kontrakt, widzicie, co się stało, pierwsza runda knockout, to jest sport, no to jest sport, wszystko może się stać, nikt by się tego nie spodziewał.
Tak. Daniel Torres? Wow. To już druga moja reakcja podczas wywiadu, że...
Nie, to, wiecie, i podpisałem kontrakt, wiedziałem, że jestem na końcu. Dziękuję Martinowi, Kawulowi, Woją, że mi dali mi taką szansę. No jeszcze mam walkę, możemy powiedzieć, chciałbym jeszcze jedną walkę zawalczyć, jakby KSW w Niemczech zrobiło tam, może zakończyć moją sportową karierę, bo już wiesz, dużo walk, dużo przewalczyłem, mam rodzinę, pracuję, no i chciałbym tylko zakończyć karierę i może mi się uda tą 30 zwycięstwo zrobić w Niemczech.
Powiedz dzisiaj Szymona, jak byś się sytuował, bo powiedziałeś o tym, że Michał Materla miał jeszcze większą kontrolę. Jak byś jego sytuował jako zawodnika MMA w tej chwili? Tutaj w KSW, powiedzmy z twojego przebiegu, z twojej kariery.
Wiesz co, to jest walka, on może zawalczyć z takimi weteranami jak ja jestem. Widzisz, co się stało w walki wieczoru. Torres wygrał <laughs> przez knockout. To jest MMA, jak on wierzy w siebie, on może z każdym zawalczyć. Wiesz, co chodzi? Ja ostatnio z Thiago wygrałem, on dzisiaj technicznie wygrał ze mną. To jest MMA, on tylko musi wierzyć w siebie i trenować i robić swój game plan i może walczyć z każdym.
Na przykład o pas?
No wiesz, Tomek Narkun jest też super klasa. To by było 5 rund, nie wiem, jak Szymon dzisiaj się radził w 3 rundach, ale bym mógł spróbować, dlaczego nie? No wiesz, jak nie spróbuję, to może będzie jak zakończę karierę, będę myślał, kurde, mogłem spróbować. No co, nie ma nic do stracenia, wiesz, o co chodzi? Ja bym walczył o ten pas, dlaczego nie? No co, tylko może przegrać. Wiesz co chodzi, wszyscy by go skazali na porażkę, jakby wygrał, tak jak powiedzmy Torres, teraz z Saladinem, widzicie, to by było wow.
Martin,
I życzę mu to, naprawdę, życzę mu to, bo to jest super sportowiec i mam duży szacunek do mnie, on miał tak samo do mnie i życzę mu to, żeby zawalczył i spróbował tę siłę.
bardzo emocjonująca walka, dziękujemy bardzo ci, dziękujemy ci za całą karierę, ale mam nadzieję, że to nie ostatnia walka, że jeszcze zawalczysz, może KSW zrobi tą galę w Niemczech i tam tam po prostu się pożegnać z publicznością, ale generalnie chyba najlepiej by było z polską publicznością, bo jesteś popularniejszy w Polsce chyba niż w Niemczech.
No wiecie, to też jest duża Polonia, wiesz. Ja tylko bym chciał, to było coś fajnego, bo ja tam żyję i wy w telewizji byście patrzyli, ja bym tam ostatnią walkę zrobił, wiesz, to było coś nowego dla KSW, by właśnie z rynek starym weteranem jak ja. No i dziękuję wam wszystkim, dziękuję mojej rodzinie, moim teamu, wszystkim, co mi pomagali. Moja córka się urodziła. Chciałem wygrać dzisiaj, ale myślałem, że dałem serce wszystko w tej walce dla niej. No i może być dumna ze mnie, jak ma cała rodzina i przepraszam, ale dałem dzisiaj co w możliwości mojej, żeby zawalczyć tą walkę. No. Następny jest Dawid i myślę, że to on będzie następny raz, on pokaże team Zawada, klasę Zawadów w UFC.
Myślę, że nie tylko rodzina jest z ciebie dumna, ale wszystkie osoby, które obserwowały nie tylko tą walkę, ale też wszystkie inne poprzednie. Chciałbym zadać ci jedno pytanie, żebyś odpowiedział na nie tak. Zawalczysz jeszcze?
No tak, myślę, że nie mogę tak odchodzić z sportu.
Dzięki wielkie, wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo, pozdrowienia.
Dziękujemy, Martin.
Dziękuję bardzo. Dzięki.